Siemasz, Długi.
Dzień dobry.
Z tej ściany kiedyś nie było. Co? Nie było ściany. Tu drużyny się stykały, była A, tak, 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 tak. Zrobili tutaj ścianę.
Patryk, dzisiaj gramy z Cracovią, która znajduje się w dobrej formie. Dla Ciebie jako byłego zawodnika Pasów to jest taki ważniejszy emocjonalnie mecz, czy jak każde kolejne spotkanie?
Na pewno jest trochę emocjonalnie naładowany ten mecz. Będę grał pierwszy raz tutaj, jestem pierwszy raz tutaj na stadionie, odkąd odszedłem, więc, więc na pewno jest jakiś dodatkowy bodziec, ale muszę być skupiony na tym, żeby, żeby to zostawić i jak najlepiej się zaprezentować dla, dla Rakowa.
Wracamy do gry po przerwie reprezentacyjnej, przed którą mieliśmy, byliśmy w bardzo dobrej formie. Ta końcówka była dla nas bardzo owocna, jeśli chodzi o zwycięstwa. Teraz czeka nas maraton siedmiu meczów bodajże w dwadzieścia dwa dni. Jak wy jesteście na to gotowi?
Tak, jesteśmy dobrze przygotowani. Na pewno nie jest to łatwe, ale tak jak mówię, dobrze się przygotowywaliśmy do tego momentu. I jako zawodnik chcę się grać mecze, więc to jest ciężki, ale też na pewno bardzo przyjemny okres.
Podziwiam cię, jak grasz w reprezentacji młodej.
Dzięki. A chodzisz na mecze reprezentacji?
No, nie, nigdy nie byłem jeszcze, ale chciałbym.
A było w Krakowie.
Wiem, było, no.
Proszę.
Jeszcze zdjęcie.
Daję ci.